Okej, się zaczyna. trzy, dwa, jeden. Nie lecimy do skrzynek, ale do swojego najlepszego miejsca ever. No, spieprzaj koleś. On leci tam gdzie ja. No nie. Co za chamstwo. Dobra, to już było chamskie. Kurde, jaki fail. A propos, wrzuciłem wam dzisiaj Survival Gamesa z tego powodu, że nie wiedziałem po prostu co nagrać, nie miałem żadnego pomysłu. Myślałem, że nagram Survival Gamesa. A nudziło mi się strasznie, what the fuck. O nie, ma miecz. O, dzięki. Dobra, kurde, chyba tego nie wygramy. Chyba na pewno tego nie wygramy. Moje najlepsze miejsce zawiodło, więc nie wygramy. A propos, co myślicie o nowej skórce? Skórce. Mm, nie skórce, tylko o nowym wyglądzie YouTube'a, według mnie jest strasznie. Straszny. No, tak bez sensu jest trochę. Jak się ogląda film... O, mamy siekierkę, mamy siekierkę. Jak się ogląda film, to w ogóle nie możesz skupić na filmie, tak naprawdę dziwnie. Tamten wygląd był o wiele lepszy. A, dobra, przegraliśmy. A z racji tego, że nie będę robił tak jak inni youtuberzy, że będę wrzucał tylko te areny, które wygrałem, no to wam wrzucę to, jak przegrałem. Niestety. Tak. Dobra, to było na tyle w tym filmiku. Zapraszam was do udziału, do brania udziału w moim konkursie. Jeżeli chcecie, możecie zapkować filmik oraz zasubskrybować na więcej. Cześć.